Yo elfy, tutaj Olga i witam was w kolejnym odcinku Czterech Uroczych Gier. Od ostatniego odcinka minęło 114 dni i 19 godzin. A jak ktoś jest mądry, to może obliczyć, ile to było miesięcy temu. Jakoś chyba 3,5. Dobra, nieważne. Na początku możesz stawić soczystą łapkę w górę o smaku wody, bo mam akurat wodę obok. I oczywiście możesz stawić subskrypcję, aby zostać członkiem rodziny elfów. Bardzo miło się tobą zajmiemy. To absolutnie jest groźba ani prośba. Tak tylko mówię i co? Bez przedłużania zaczynamy. Pierwsza gra ma bardzo bliski mi tytuł, ponieważ nazywa się Dlaczego nie mogę po prostu pogadać normalnie z moim crushem? I ja to osobiście czuję i ja rozumiem i zobaczmy, o co chodzi w tej grze, bo bardzo mnie zainteresował właśnie tytuł. Kim jesteś? Jesteśmy dziewczynką. O, zobaczcie, to są takie... Można wybrać, na ile się czujesz dziewczynką, albo na ile się czujesz chłopcem, albo kogo bardziej lubisz. Lubisz chłopców czy dziewczynki? Tak totalnie, albo w sumie tak troszeczkę bardziej to, albo troszeczkę bardziej to. No ja jestem, absolutnie lubię chłopców, akurat ja, i jestem dziewczynką, więc, znaczy czuję się dziewczynką, więc zacznijmy tę grę. Cześć Kouhai! Jeżeli ktoś nie wie, co to jest Kouhai, to jest tak jakby senpai mówi do młodszej osoby, tak jakby, okej, znacie anime, wiecie, co to jest, nieważne. Cześć senpai! Zawsze lubiłem ten krajobraz z dachu. Czy jest jakiś w ogóle powód, dlaczego mnie tutaj zaprosiłaś? No bo tak naprawdę zaprosiłam cię, bo chciałam powiedzieć, że... Chciałam powiedzieć, że... Lubię cię, senpai. Okej. <laughs> Dobra, jesteśmy... Wcale nie zrobimy... Lubię cię, senpai. Po prostu, tak, wiecie, z serca, tak? Z serca. Nie? Dam radę. Nie, dasz radę. Dlaczego nie mogę powiedzieć to, dlaczego myślę? Holy guacamole. <laughs> Chyba jest mi niedobrze. Oho. I musimy... Czekajcie. Jak mogę to zrobić? A nie! Mija tam czas! Czekajcie. Jak mam to zrobić? Czy muszę... To jest nasz żołądek i muszę jakoś chyba wyrzucić tam słowa. Boże, to jest takie prawdziwe, bo jak ja się denerwuję, to po prostu mnie tak niesamowicie boli brzuch, że ja naprawdę rozumiem tę sytuację. Come on, come on. Gaenali jest beznadziejna w robieniu tych dziwnych rzeczy w brzuchu. No, proszę cię. O, no prawie, dobra. I teraz ty. I teraz ty. I like, lubię cię, lubię cię. Zostało 17 sekund. Zostało 17 sekund. Come on! Nie, nie, hejt nawet nie. O, dobra, 10 sekund zostało, 10 sekund zostało. Słuchajcie, tego nie zrobię, nie uda mi się. Ej, no, ja chcę powiedzieć, że lubię mojego crusha, kama.
You. Ciebie ja nienawidzę. <laughs> Przepraszam. Ale to jest takie prawdziwe, bo gdybym ja musiała się przyznać, że lubię mojego crusha, to prawdopodobnie wyszłoby podobnie. Przepraszam. Senpai się nie odzywa, pewnie nas ocenia. Przepraszam, co to było? Muszę pójść... Nie, muszę teraz pójść i zrobić dobrą rzecz. Bardzo, bardzo ważne. To może nie jest dobrą, ale jakąś ważną, prawda? Widzimy się? Możemy spróbować jeszcze raz, albo wrócić do menu. Wiecie co, ja spróbuję jeszcze raz. Bo po prostu taki wstyd przed senpajem moim. O Boże. Dobra, spróbujmy jeszcze raz. Jak mi się nie uda, to przejdziemy do kolejnej gry. Tak, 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 ale ja nie mogę tego tak zostawić. Ja nie mogę tego tak zostawić. Dobra. I próbujemy <laughs> jeszcze raz. I teraz... O, I. Dobra, i teraz widzicie, już lepiej mi idzie. I like. I like. I like. O, oj, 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 oj. Jeszcze zostało 30 sekund. Come on! Za dużo jest tych serduszek. O, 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 dobrze, dobrze, dobrze. O, dobra. I ono pójdzie sobie w górę, bez problemu. Mamy jeszcze 30 sekund, aby dać you. Co? Już? Czy musimy poczekać jeszcze 20 sekund? 25? Wiecie co? A nie, dobra, możemy kliknąć. Ja ciebie lubię. Lubię ciebie. Lubię cię. Senpai nic się nie odzywa. Wiesz co? Zawsze też cię lubiłem. Co powiesz na to, żebyśmy poszli na randkę jutro? Tak, bardzo bym chciała. Totalnie. A chcę powiedzieć... Mhm. Aha. Jemy razem takie śniadanie, bento, na randce na dachu. Czy to można powiedzieć, że jest to pocałunek, wiecie, nie taki konkretny, ale prawie? Wcale nie, muszę być cool. Co, no to co myślisz? A to, że... O nie, o nie, o nie, czyżbyśmy mówili dalej? Twoje jedzenie jest smaczne. O Boże. Your food. Teraz jedzenie. Twoje jedzenie. Gaenali, ja cię bardzo proszę. Come on! O nie, o nie.
Come on! Dobra. O nie, to się miało przykleić. To się miało przykleić. Przyklej się. O nie. O nie. Twoje jedzenie. Twoje jedzenie. Dobra. Mamy 20 sekund, damy radę. I teraz... Jest. Jest. Jest smaczne. Jest smaczne. Come on. Dobra, poszło smaczne. <laughs> Ale jeszcze jest. Zostało 9 sekund. On nas chyba nie zrozumie. Prawda? Nie? I zrobiliśmy dobrze, tylko nie w tej kolejności. Wyszło chyba twoje jedzenie smaczne jest. Może lubimy jodę, może lubimy mówić tego typu. Takie dobre, że nie potrafisz tego powiedzieć? Absolutnie tak, absolutnie tak. Czyli musimy spróbować jeszcze raz? No dobra, w takim razie ja spróbuję jeszcze raz i zobaczymy, czy nasza randka pójdzie dalej. <gasps> Udało się chyba. Tak w ogóle, czy to jest dla was obrzydliwe, że właśnie ruszamy jej żołądkiem, aby słowo poszło do góry? Mam nadzieję, że nie, bo ja wam powiem szczerze, że bardzo to rozumiem, że właśnie ten, że ten brzuch się rusza. Twoje jedzenie jest smaczne. Cieszę się, że to słyszę. Przyniosę więcej jutro. Tak, proszę. Czyżbyśmy mieli kolejną Okej, czyli to jest koniec. Wiecie co, mi się strasznie ta gra podobała, ponieważ uważam, że jest super, hiperrealistyczna, bo ja jakkolwiek się zdenerwuję, to boli mnie brzuch, więc prawdopodobnie boli mnie brzuch całe życie, ale przemilczmy to. Więc to przechodzimy do kolejnej gry. Okej, i dwie informacje, zanim zaczniemy kolejną grę. Po pierwsze, będziecie cały czas mieli aktywuj system Windows na moim ekranie, ponieważ nagrywam ekran, a nie grę, więc przemilczmy to, nic nie widzicie. A po drugie, pamiętajcie, żeby w komentarzach napisać, która gra najbardziej wam się podobała. I mamy grę, która nazywa się Przygoda pójścia na imprezę. I powiem wam, że to jest bardzo czas, aby pójść na moją imprezę. I znaczy w sumie to jest chyba ta gra się nazywa Wędrówka pójść na imprezę, coś takiego. I o mój Boże, tu jest duch! I wiecie co? Ja się trochę boję. <laughs> O Boże, to jest duch. Hej, duch. Dzień dobry, czy jesteś duchem? Dzień dobry, tak. Czy chciałbyś pójść na imprezę ze mną? Tak, dziękuję. A, wspaniała to była konwersacja, bardzo mi się podobała. Mamy w takim razie duszka, który pomoże nam może przeżyć te bardzo, bardzo straszne Właśnie o tym mówiłam, bardzo, bardzo... Wow, te ręce są bardzo straszne. Tyle przeczytałam, tyle zdążyłam przeczytać. Czy wy byście chcieli pójść ze mną na imprezę? Nie? Okej, a może jednak nie chcecie ze mną? Nie, nie mogę z wami iść na imprezę, dobra. W takim razie bardzo, ale to dużo, bardzo, ale to dużo. <laughs> Mówię, że dużo omijacie. Na pewno impreza będzie super. Idziemy dalej. O nie, to jest Spidor. <laughs> Czy pająk. Pająku, czy ty chcesz iść z nami na imprezę? Pająku? Dzień dobry. Wow, ty naprawdę jesteś pająkiem. Dziękuję, tak. <laughs> Chodź ze mną, idziemy na imprezę. Czy ty będziesz z nami na imprezę? O, mamy w takim razie kolejnego towarzysza. Wiecie co, te rozmowy są tak jak trochę kuce z Bronxu, ale <laughs> nie komentujemy, idziemy dalej. O mój Boże, będę lepiej uważał, bo to co idzie, to jest przerażające. Rzeczywiście to jest bardzo, bardzo przerażająca wiedźma. Czyżby ona chciała pójść z nami na imprezę? Wiedźmo? Czy jesteś zła? Nie, ale chcę pójść z tobą na imprezę. Idę właśnie teraz, więc możesz ze mną pójść. Wspaniale, mamy już tutaj trzech kolegów, trzech znajomych, idziemy razem na imprezę. Ciekawa jestem w ogóle, jaka będzie ta impreza, co tam, nie wiem, jak w sobie, nie mogę sobie wyobrazić. Nawet nie wiem, co to jest i czy jest w ogóle niebezpieczny. To jest gumka do ścierania z oczami, znaczy z nogami, albo wielka taka sówka dziwna z długimi nogami. Czy ty chcesz z nim na imprezę? Kim jesteś? Długa sowa. Okej, spoko, chodź ze mną, długa sowo. Jestem dziewczyną, ale okej. <laughs> Wiesz co, byłabyś idealną modelką na Instagrama, naprawdę, po prostu. Idziemy dalej, szukamy kolejnych przyjaciół. Już jesteśmy prawie na miejscu wszyscy. A nie, czekaj, nie macie przecież ciał. Okej, spoko. Absolutnie tak. Czyżbyśmy do... <gasps> Chyba? O, już jesteśmy. Pewnie wam wyciszę muzykę, bo dostanę copyrighta, ale możemy sobie chillować i tańczyć na imprezie ze wszystkimi. Wcale nie są straszni, prawda? O mój Boże, te ruchy. O mój Boże. O, tam jest... O, tam są małe te żaby. Muszę wam jakąś dobrą muzykę do tego puścić, żebyście poczuli ten vibe.
Dobra. Tutaj widzę, impreza będzie dalej trwać, a my nie mamy czasu być, wiecie, całą noc na imprezie, więc przenosimy się do kolejnej gry, ale bardzo miło mi było Was poznać. I przed nami trzecia gra, która z tego co wiem ma trochę smutny początek, ale powinna mieć szczęśliwe zakończenie. Zresztą zaraz Wam pokażę, bo chodzi w niej o to, że babcia, która żyła z chyba 10 kotami, została przygnieciona przez tak jakby biblioteczkę. Bardzo jest mi przykro. A naszym zadaniem jest wyciągnięcie wszystkich jej kotów z tego mieszkania, czyli musimy otworzyć te drzwi. I problem jest taki, że jako duszek nie jesteśmy w stanie zrobić dużo rzeczy, tak jak widzicie, że tutaj ona mówi, że jest zbyt słaba, aby to otworzyć. Ale tutaj ile mam w ogóle kotów? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8? Chyba 9, 10. To okej, w takim razie nasza babcia miała 10 kotów. To jest całkiem dużo, jeżeli mnie zapytacie. Ale co tutaj mamy? Mamy tego kotka, to jest Friedrich, jest bardzo śpiącym mężczyzną. I możemy go obudzić tylko i wyłącznie, jeżeli jest dobre jedzonko. Okej, tutaj mamy Mr. Spock i on jest ogólnie trochę nieśmiały, ale catnip sprawi, że się zmieni, można na tyle powiedzieć. Tutaj mamy Baroness i ona uwielbia oglądać telewizję, specjalnie jeżeli babcia oglądała swoje programy kuchenne. Znaczy kuchenne to się nazywa, kulinarne. Tutaj mamy kolejnego kota, który się nazywa Pumpkin. I chciała, znaczy ogólnie babcia chciałaby, aby ona spróbowała się zaprzyjaźnić z innymi kotkami, ale raczej chyba to się nie uda. Tutaj mamy kolejnego kotka i to jest Joffrey i on jest bardzo, bardzo inteligentny, ale bardzo łatwo się przestrasza. I to może być to może być kot, którego najłatwiej będziemy mogli jakoś na niego wpłynąć. I tutaj są kolejne kotki, ale w takim razie, jeżeli mamy tego kotka i on jest najłatwiej na niego wpłynąć, to myślę, że zaczniemy od niego. Tylko ja też nie wiem, o co... Okej, mamy muchę, która wleciała. Może włączmy lampę, czy to cię obudzi? Nie, to tylko sprawiło, że mucha, nie wiem, wsiadła na lampę. To mamy kolejne kotki. Ponio i Clancy. Oni oboje uwielbiają hamak i nie dziwię się, ponieważ wygląda bardzo komfortowo. Czekajcie, zamknięcie ani otwarcie okna nie sprawia, żeby nasz Jeffrey cokolwiek robił. Okej, może to?
Dobra, mamy nasz główny bohater jest obudzony, ale nie możemy przejść przez chyba, nie wiem, na prawo nie możemy przejść, ponieważ mamy tutaj kotka, który bardzo nie lubi innych. Tutaj jest w ogóle chyba 11. kot, nie wiem, czy go liczyłam. Jeżeli nie możemy przejść tędy, to może spróbujmy tutaj. Może tą miotłę można jakoś przerzucić? Myślałam, że może ta miotła jakoś, nie wiem, wywali się na klamkę i otworzy. Okej, czyli naszego kotka zainteresowała woda. Może zacznij się bawić, nie wiem, to wiem, że lubisz papier toaletowy. Czy możemy coś tutaj przewrócić albo włączyć, wyłączyć? Chyba nie. O, dobra, udało nam się jakoś wejść na drugą stronę. Może pobawmy się włóczką? Dobra, czyli mamy kolejnego kotka, który nie pozwoli nam przejść na drugą stronę. Ale czekajcie, ona uwielbia telewizję. Ale chyba nie interesuje się bajkami z tego, co widzę. Powinniśmy jakoś włączyć jakiś program kulinarny. Może tutaj jakaś jest... Nie, możemy to tylko włączyć i wyłączyć. Co by tutaj zrobić, żeby włączyć ten oto program? Powinien być gdzieś taki jakiś pilot, nie? Albo jeden z tych przycisków powinien zacząć działać. Niestety chyba nie wydaje mi się, że cokolwiek z tego mamy. Tu jest wentylator. Jak ten pilot znalazł się w fotelu, moja droga? Ale czekajcie, on chyba działa. Okej, więc jeżeli to jest ciastko, to może będziemy mogli tutaj przejść? Okej, jesteśmy coraz, coraz bliżej drzwi. Żeby je otworzyć, tutaj możemy włączyć kuchenkę. To jest zabawka. Okej, kociak wskakuje tutaj. Dobra, rozumiem. Możemy też włączyć wentylator, który chyba nic nie robi. Aha. Okej, czyli teraz to, co mamy, z tego co widzę, możemy dać jedzonko rybce. Mamy kociaka, który uwielbia się wspinać. Tylko jakby może go zachęcić, aby wszedł na tę kolejną półkę? Okej, właśnie zrobiliśmy odwrotność tego, co miało być. Czekajcie, może jakoś kliknijmy tutaj? Nie, nie wydaje mi się, że on chciałby tutaj wejść. Ups, <laughs> przepraszam. Chcę tylko bardzo, żebyś wszedł tam tutaj, kocie, jakbyś mógł. Świetna robota, Jeffrey. Tak, w sumie świetna robota, ale chciałabym, żebyś wszedł na tę... Może tutaj się... Poczekaj, pobaw się tym. Woda cię przestraszy i teraz wskakuj tutaj, wskakuj tutaj, kocie.
Nawet nie wiecie, jak niesamowicie się z tym namęczyłam. 10 minut tutaj siedzę i przeklikuję wszystko, co się da, ale najwyraźniej może... Okej. I teraz wyłączmy wodę i podgrzejmy to? Jakiś kot może się obudzi? Halo, ty byś chciał się obudzić? Ty uwielbiasz jedzonko, jak jest dobre. Okej. Kocie? Kocie, zobacz, jakie to jest przepyszne, jakie to jest milutkie i cieplutkie, jakbyś chciał tylko się obudzić i jakby <gasps> zainteresować się tym. O nie, tutaj... O! Okej, udało nam się uratować 10 kotów albo i więcej. Przemilczmy to, że około 10 minut na to spędziłam. I przeklikując wszystko, co się dało, żeby tamten kociak wszedł na tą wyższą półkę. Ale w takim razie to jest koniec trzeciej gry, idziemy w takim razie do czwartej i ostatniej. Okej, nasza ostatnia gra, z tego co wiem, ma być urocza, chociaż nie jestem taka do końca pewna, bo też miała tak horror, więc trzymajcie za mnie kciuki, że nie będzie nic strasznego. Oho, zaczyna się. Ale ma być urocza. Ja trzymam kciuki, że... O, zobaczcie. Ej, to jest normalnie ty. To są kuce z Bronxu. To jest <laughs> grafika kucy z Bronxu. To jest dla tych wszystkich, którzy każą mi... Znaczy nie, nie każą, ale ci, którzy mówią, że abym nagrała jakiś horror na kanale. To jest jedyny horror, jaki kiedykolwiek nagram, uwierzcie mi. Dlaczego tak głośno oddychasz? Okej. Przeurocze to są rzeczy. Tu jest coś zamkniętego. O, tu jakaś urocza... Jaka urocza tutaj rybka jest? Okej. Czy ja mam iść w drugą stronę? Popatrz za siebie. Kim ty jesteś? Czy to jest przyjaciel? Czy on nie sprawi, żebym zaraz miała jumpscare? Dzień dobry, czy ja mogę jakoś do pana porozmawiać? Nie. Musimy w takim razie pójść dalej. Ej, no to jest normalnie ten. Jeju, jak się nazywa ten taki... Ropuch? To normalnie wygląda jak ropuch. Okej. Mam zbierać te pszczółki najwyraźniej. Tu jest kolejna.
Przestraszyłaś mnie, wielka Biedronko. Ale jest uroczo, nie jest wcale przerażająco. Wiecie co, mam nadzieję, czy ja mam cię jakoś obejść, że gra, nie wiem, nie troluje mnie i ja się będę czuła bezpiecznie, że będzie wszystko okej i spoko, a nagle się coś stanie. Okej, chyba to przed chwilą widzieliśmy. Czy coś się zmieniło? Oprócz naszej Biedronki. Nie, Biedronka tutaj była przed chwilą. Tutaj jest wszystko to samo. Więc co, mamy iść dalej i dalej? W ogóle jaki dom ma tyle korytarzy? I znowu jest to samo. Chyba że coś się teraz zmieni. A nie, cały czas jest Biedronka. Czekajcie, a może tutaj coś musimy nacisnąć? Kto tam jest na górze? Okej, to jest żarówka i wielka parówka, która się do nas śmieje. Wiecie co, tego trochę nie rozumiem. Dlaczego, jeżeli to jest urocza gra, to są zabite drzwi dachami? No w zasadzie to jest super podejrzane. Może oni mnie trzymają jako niewolnicę? Okej. To się cały czas powtarza i jest super ciemno. Ale słyszę, jak chodzę. I słyszę też, jak skaczę. Wiecie co? Okej, mamy achievementy w tej grze najwyraźniej. Ale wiecie co? Nic tutaj się nie dzieje. Nic nie jestem w stanie przewidzieć, chyba że muszę nacisnąć jakiś przycisk. Słyszę, jak chodzę, ale nic się nie dzieje. Ale wiecie co? Ja tutaj widzę, że my się za dobrze bawimy, a czas leci, więc nie chcę, żeby ten odcinek trwał półtorej godziny. Więc co, ja się z wami żegnam. To była ostatnia gra bardzo dziwna. Jeżeli byście chcieli, to mogłabym ją nagrać oddzielnie. Ale pamiętajcie też w komentarzach, żeby napisać, która gra najbardziej wam się podobała. I co, ja się z wami żegnam. Dzięki za oglądanie. Mam nadzieję, że będziecie mieli wspaniały dzień. I co? Do zobaczenia. Cześć! Update. To cały czas trwa.